Dzisiaj w parlamencie odbywa się wysłuchanie publiczne ustawy, która ma wprowadzić takie ustawowe podstawy prawne do stosowania między innymi paszportów covidowych, do wykorzystywania na większą skalę testowania, bo to jest tak naprawdę główne założenie tej ustawy. To wysłuchanie publiczne ma na celu pokazanie i rozwianie pewnych lęków związanych z tym rozwiązaniem i podchodzimy do tej sprawy właśnie w taki sposób partnerski, oparty na dialogu.
Wysłuchanie publiczne dotyczące poselskiego projektu ustawy o szczególnych rozwiązaniach zapewniających możliwość prowadzenia działalności gospodarczej w czasie pandemii COVID-19, druk 1846. Prezydium komisji ustaliło 5 minut na wystąpienia podmiotu, stowarzyszenia lub fundacji i 2 minuty dla osoby fizycznej.
Na samym wstępie wstyd i hańba. Wstyd i hańba, że ustawa, która wprowadza de facto nazizm sanitarny, bo tak to należy nazwać, że pan, panie łaskawco, poświęca 2 minuty dla przedstawicieli społeczeństwa, przedstawicieli ludzi, którzy od 18 miesięcy walczą. Rzucę garść faktów, żeby osoby, które same siebie określają mianem kołtunerii, może usłyszą, bo nie chcą słyszeć tego. Nie mamy debaty publicznej w mediach, jest wymiana informacji, są przekazywane fakty niezależnych naukowców w mediach niezależnych, ale w waszych reżimowych mediach, w mediach mainstreamowych społeczeństwo nie ma szansy dowiedzieć się o tym. Ktoś, kto twierdzi, że mamy pandemię, kłamie. Dlaczego? Ponieważ wystarczy spojrzeć na ogólną ilość ostrych niewydolności oddechowych. W porównaniu z ubiegłymi latami, chociażby z sezonem grypowym 2017-18, ilość ARDS, SARI bądź ILI, to są symbole, które każdy lekarz powinien kojarzyć, infekcji grypopodobnych, są pewne wahania, ale nie ma większych zmian. Co więcej, sezon 2019-20 a 2021 był łagodny w porównaniu do ubiegłych sezonów grypowych. Wskaźnik IFR wirusa z Wuhan, który de facto nie istnieje, ponieważ nie jest już sekwencjonowany. On był, ale zdążył móc zmutować w dziesiątkach tysięcy różnych wariantów. I to, co opowiadacie o Omikronie, o Delcie, tych wariantów są dziesiątki tysięcy, jak wskazuje baza GISAID. To nie jest szczepionka, to jest terapia genowa i potwierdza to chociażby Stefan Ulrich z koncernu Bayer, który na World Health Summit 24 października przyznał, że jest to terapia genowa. Dlaczego lek Zolgensma, lek na rdzeniowy zanik mięśni, jest określany mianem terapii genowej, a te preparaty, które są de facto mechanizm działania jest taki sam, nie. To zaszczepieni stanowią problem dla społeczeństwa. Jest badanie z Wietnamu, Ho Chi Minh, które pokazuje, że miano wirusa, ilość cząsteczek wirusa u zaszczepionych jest 251 razy większa w porównaniu do osób, do okresu sprzed szczepienia. Wreszcie nie leczycie właściwie. Brak terapii przy pomocy wentylacji nieinwazyjnej, aparaty BiPAP, które kosztują kilka tysięcy. Wolicie trzymać pacjentów pod tlenem high flow?
Wie pan, już przekroczył pan czas, bym prosił, żeby pan do puenty zmierzał. Bardzo proszę jeszcze kontynuować do puenty.
Dobrze, więc uważam, że jest to wyjątkowy skandal. Odsyłam tutaj do pracy dr Ewy Bzymek, ponieważ zabieracie się również za dzieci, na pslin.com, gdzie nawet EMA, na którą się powołujecie, nie daje żadnych dowodów, że szczepienie dzieci daje jakiekolwiek rezultaty. Pozdrawiam wszystkich wolnych Polaków. Cześć i chwała bohaterom na pochybel.
Dziękuję bardzo, dziękujemy bardzo.